Dzień dobry, poznajcie historię Agnieszki i jej salonu wizażu. Ze mną Agnieszka Ulanowska. Jesteśmy w jej pięknym studio makijażu, ale nie tylko. I Agnieszka opowie nam o tym więcej. Ja jestem zachwycona, że w naszym małym mieście jest takie piękne miejsce. I pierwsze pytanie do Agnieszki. Jak to się stało, że robisz to, co robisz, czyli makijaże, permanentny? Opowiedz nam o tym, jak zaczęłaś Twoja pasja.
Od zawsze jakoś pasjonowałam się rysunkiem, malowaniem, konkursy plastyczne w szkole i tak jakoś poszło. Poszłam z koleżanką na kurs pierwszy wizażu, no i tam mi się spodobało i tak już zostało. Maluję już od 5 lat.
No właśnie, ale studia przed chwilą powiedziałaś mi, że w trochę innym kierunku. Czy tak poszłaś za głosem tłumu, jak to często jest po liceum? Nie sądziłaś, że branża beauty jest dla Ciebie? Czy jak to się stało, że właściwie coś innego na początku?
Wiesz co, no ja jak skończyłam liceum, no to myślę, że tak jak większość z nas nie wie, co chce w życiu dalej robić. I zanim podjęłam pierwszą pracę, no to po prostu poszłam na studia humanistyczne bardziej niż matematyczne, bo bardziej się w tym sprawdzałam w liceum. I myślałam, że to będzie dobry kierunek, <laughs> ale już na studiach wiedziałam, że to nie jest to.
Okej.
No i zaczęłam po prostu malować, tak, koleżanki i potem poszłam w tym kierunku na profesjonalny już kurs.
Nasze ambitne historie mają to do tego, że pokazuje nie metę, czyli teraz jesteśmy w pięknym studio, z którego myślę, że jesteś dumna.
Mhm.
Robiliście je, z tego co wiem, razem z mężem, więc wielkie brawa za pomysł. I tutaj naprawdę czuję się, jak kobieta wchodzi, to czuje się jak gwiazda, te lustra i wszystko. Ale no zaczynałaś na pewno gdzieś, tak jak mówisz, koleżanki, jakieś małe studio, kursy. Powiedz, czy od razu było tak łatwo i podzielisz się jakimiś takimi trudniejszymi momentami jako matka, przedsiębiorczyni? Powiedz nam, jak to wygląda od kuchni.
Zaczynałam malować w mieszkaniu, w małym mieszkaniu w bloku, w którym mieszkamy. W międzyczasie urodziłam dwójkę dzieci, więc nie było łatwo. <laughs> Nie było łatwo pogodzić właśnie opiekę, karmienie, malowanie z przerwami na karmienie, o tak.
No właśnie. Okej.
Życie mamy.
Życie mamy, no ale to też mąż dużo pomagał, no bo musiał się tymi dziećmi zajmować w czasie, kiedy ja pracowałam. Więc to nie było łatwe zadanie, ale dałam jakoś radę.
I rozwijasz się, bo słyszałam, że jakieś tutaj inne rzeczy wchodzą, nie wiem, czy mogę o tym powiedzieć, myślisz o małych tatuażach nawet, tak? Bo jest permanentny i właściwie tak się poznałyśmy, bo przyszłam do Ciebie na spełnić moje małe marzenie kobiece. Czy myślisz o czymś jeszcze? Może możesz nam zdradzić coś?
No tak jak mówisz, rozwijam się właśnie dlatego, kiedy zaczęłam makijaż permanentny, no to już musiałam opuścić mieszkanie, no przy dzieciach nie da się tego wykonywać w mieszkaniu, dlatego wynajęłam pierwszy lokal, teraz to jest drugi lokal, no i ten drugi lokal to jest już takie spełnienie marzeń, bo jest urządzone według mnie, tak jak chciałam.
No tak. Agnieszka, powiedz mi, bo bardzo często oglądają nas osoby, które inspirują się takimi osobami i chciałabym, żebyś powiedziała mi, jak to jest u Ciebie, jeżeli widzisz taką osobę, która chciałaby spełnić swoje marzenie, robić coś innego niż właśnie skończone studia, to co byś jej powiedziała? Bardziej jakiegoś kopniaka motywacyjnego, czy masz może jakiś cytat, którego używasz?
Myślę, że najważniejsze to dążyć do celu. I jeżeli chce się spełniać marzenia, to naprawdę wszystko jest możliwe.
Świetnie, bardzo Ci dziękuję za Twoją ambitną historię, bo według mnie jesteś inspiracją i zaliczasz się do osób, do lokalnych przedsiębiorców, od których warto się inspirować, uczyć, podziwiać i bardzo Ci za to dziękuję. Powiedz mi, gdzie można Cię znaleźć?
Na Facebooku
Jako Agnieszka Ulanowska.
Studio Wizażu i Makijażu Permanentnego Agnieszka Ulanowska i na Instagramie Agnieszka Ulanowska Mua.
Świetnie, więc zapraszam do Agnieszki, do odwiedzenia jej studia w Radzyminie i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Do zobaczenia.